Dobra, jest sukces, ja przechodzę dalej, uznaję to jako to, że naprawdę do, bardzo dobrze nam poszło. siedem punktów mamy z tysiąca, więc jest super dobrze. Siemano widzowie, to jest już drugi odcinek z, jak ja mówię, Bimdzi Drive. <laughs> Dobra, i będziemy dalej przechodzić kampanię i może w końcu uda mi się zrobić tego kanona. Mam nadzieję przynajmniej. Czekajcie, no dobra. Okej, ładuje nam się. Pod tamtym odcinkiem zostawiliście sześć łapek w górę. No nie spodziewałem się tego, że aż tak dużo wyświetleń to będzie miało. Pomyślicie sobie trzysta wyświetleń. Dużo? O czym on gada, nie? Dla mnie to jest dużo, naprawdę. A, aha, czemu zaczynam od pierwszej misji? Czekajcie, czy, czekajcie. O... Kampanię. A. Aha, zaczynamy od pierwszej misji. To czekajcie, ja przejdę tę misję, dojdę do tamtych i widzimy się z... Dobra, mamy już kanona. Dość szybko nawet doszedłem. Mam nadzieję, że się teraz uda. No, nawet jak dostaję najgorsze, to po prostu ważne, że przeszedłem. Bo naprawdę jest trudne. Są na sterowanie na padzie, no. Dobra, strzelamy. Uwaga. Zobaczymy, czy trafię. I... I dalej chyba będzie albo znowu przeleci nad. Tak, znowu przeleciało nad. Czyli trzeba jeszcze dalej się odsunąć. Trzeba się odsunąć aż tam do końca. No, okej, dobra. Trzeba się... Cicho. No, fajnie, że... Mm, <laughs> Nienawidzę tego. O, no. Tak, obróć się w ogóle, no. Nie, dobra, to, to nie ma sensu. Obró- tak, stanął mi się w ogóle w drugą stronę, nie? W drugą stronę w ogóle, nie? No, super, świetnie. Jeszcze nie ma sterowania na padzie. Odejdziemy. No teraz to w ogóle wywaliło.
Teraz to w ogóle wywaliło. Czy to się da jakoś kliknąć? Nie wiem, jak jest to sterowanie, ale... Może teraz walnie? Nie, nie walnie. Przeleci nad znowu. Hmm. Czy to trzeba bliżej właśnie podjechać? Czy nie, no na maksa stoję. Może to do góry trzeba? Czy to może tak spadło na to? No? Nie. Nie. Się odbiło. Ale to jest dobry plan w sumie, żeby na to spadło. Dobra, zaraz spróbujemy. Myślę, że połowę odcinka będę to przechodzić, nie? Okej. Spróbujmy trochę do góry. I wystrzelimy. O! Może? Nie. No nie, no, no nie, no znowu. Znowu na dół. No. Ale to jest dobry plan, żeby to do góry podnieść. Tylko trzeba to jeszcze wyżej do góry podnieść. Naprawdę ta cutscenka mnie interesuje. Już mnie wkurza ta cutscenka, bo już oglądam ją piąty raz, to już mam dość. Jeszcze wyżej trzeba. Nie, dobra, się odbiło. Nie da się tego pominąć nawet, no.
No, widzowie, widzimy się, jak to przejdę, bo to nie ma sensu. Dobra, jest sukces, ja przechodzę dalej, uznaję to jako to, że naprawdę do, bardzo dobrze nam poszło. siedem punktów mamy z tysiąca, więc jest super. Dobra, następny. Okej. Aha. Spoko. No to jedziemy tak, żeby mieć jak najwięcej. To my na pewno cztery będzie lepiej. Będzie problem z tym, żeby się nie wywalić. No właśnie. Z tym będzie problem. Dobra, a którędy? Tędy, to. To, to. Ło. Dałem radę. Gdzie teraz? Tędy. Nie wiem, czy jadę dobrą drogą, czy nie. Ile punktów udało mi się zdobyć, bo nie wiem, czy dobrą drogą. Dobra, sukces, pierwsze miejsce. Okej, dobra, następny. A właśnie, jeśli zostawicie pod tym odcinkiem też pięć łapek w górę, to będzie, to będą kolejny odcinek z kampanii w BeamNG Drive, jak to mówię ja. <laughs> Dobra, jedziemy. Okej, może nie tak źle będzie. Ja miałem się zniszczyć, czy co miałem zrobić? Czy miałem się nie zniszczyć chyba? Dobra, jest sukces. A, miałem jak najdalej przejechać. Dobra, pierwsze miejsce. Lecimy do następnego. Okej, jump. Czekajcie. Okay. Mamy to zniszczyć. Mamy tu trap. No dobra, nad tym też trochę posiedzę pewnie. Ale zobaczymy. Z tym będzie chyba jak z kanonem, że jednak trochę nad tym posiedzę. I lecimy. Jeszcze światełko policyjne. I nie trafiłem. Trzeba jechać wolniej.
Aha, aha. Ale sukces za precyzję. No nie, dobra, próbujemy drugie miejsce chociaż. Okej, walcz. Tak. O, inne. Na auto teraz? A bo ja następny kliknąłem, a nie reset. Jezu. Sorry, ale myślałem... Dobra, nieważne. Kliknąłem następny, a nie reset. Dobra, mamy przeskoczyć i to zniszczyć. Chyba. Dobra, jest sukces, pierwsze miejsce, więc jest git. Sorry naprawdę za tamto. Okej, autostrada. A to ten, co się wcześniej podpalił. Nie, nie, nie wiem, o co chodzi, nie jestem dobry z angielskiego, ale... Dobra, jedziemy. No, jak tym autem w ogóle dojadę tam, to będziesz fajnie. Chyba mam pod tym przejechać? I jak najdalej polecę. No. O! <laughs> Ja mam nad tym przeskoczyć. Nie zauważyłem tej rampy. Ale chyba jest git. Do, daleko zajechaliśmy. Fajnie auto mi się cofa. Jeszcze spadniemy. Mhm. Jak to się liczy za uszkodzenia, yy, odejmują się punkty, to będzie słabo. Zatrzymasz się czy nie? Zatrzymał się. Niepowodzenie. Bezsensowne zniszczenie auta. On sam spadł z klifu. On sam spadł z klifu, więc <laughs> ja go nie zniszczyłem. To nie ja. Dobra, mamy jak najdalej polecieć. Okej, teraz już wiem, o co chodzi. Czy ja znajdę tu rampę? Ole. Poleciałem, ale nie, no znowu go zniszczę. O.
O nie, jeszcze się podpalił. Mhm. To świetnie. Ale jest sukces, dobra. To już nie było bezsensowne zniszczenie. Dobra, następne. No i przeszliśmy kampanię. Pierwszą. Dać yy, <laughs> armata siedem minutów. Skok. No. Nie najlepiej, ale nie najgorzej. Dobra, myślę, że... Dobra, bezsensowne zniszczenie przeszliśmy. Teraz skalisty początek. To już jest poziom trudny, a to jest bardzo trudny, a to był łatwy. Dobra, zaczynamy. Myślę, że dwie misje z tej kampanii przejdziemy i dopiero w następnym odcinku. Jeszcze muszę zrobić kilka rzeczy. Sprawdzam, czy nagranie mi się nie wyłączyło, bo tak, takim... O, jakaś scenka z osobami. Po prostu yy, mam pod jednym przyciskiem na myszy wyłączanie nagrania i często go klikam przez przypadek. Uuu, tu jest... A. Wow, ludzie w B M G. W B M G. <laughs> Nie w B M G. B M G Drive, tak. Okej, mamy to zepchnąć. A nie wiem, czy miałem z nim zlecieć, czy nie. Ale się zniszczyli ładnie, no. Co ten jakie fikołki tutaj robi? Autom. Niepowodzenie. Skalisty początek. A, załatwić koweta. <laughs> To ty nie... A, ci... A. I znowu musimy to oglądać. A, bo oni oglądają film o, o tancach. A. Czyli ja nie mam spaść. Dobra, to wszystko jasne. Ja spaść nie mam. Okej, dobra. Kowet ma spaść, nie ja. Mhm. Pyk. I kowet. Wow. Chyba się słabiej zniszczył niż wcześniej.
Być może jeszcze, no, twarde tylko wety są, no. Spadł z tego klifu i prawie mi nic nie jest. Sami po misku, po oknie łazi. Aha, i co? Nagle się podpalił? To już jest chyba ta kampania, kampania. Są nawet cutscenki z osobami. Chodzę w jakichś dziesięciu F P S-ach, nie wiem czemu. Co mamy zrobić? Okej, jeżdżę. Gdzie mamy jechać? Oho! Oho! O! Tu jest taka kampania, że robimy misję nawet. Wow. Dobra widzowie, to już jest bardziej rozszerzone, więc zostawimy to na następny odcinek. Więc pamiętajcie, pięć łapek w górę i przechodzimy drugą kampanię. Więc nara i cześć!